Hejka, ja właśnie jestem w samochodzie, ponieważ jedziemy do Gdyni. Mamusia teraz poszła szybko do sklepu kupić ciasto, a ja z tatusiem i z Michasiem. Michałek, przywitasz się? Zostaliśmy w samochodzie. Dzisiaj pogoda jest słaba, kropi, co chwilkę pada i jest dosyć chłodno, więc myślałam, że będzie ładniejsza pogoda. Tutaj sobie będziemy nagrywać oczywiście w środku, a z kim za chwileczkę zobaczycie.
Uważaj, Miłosz, z tym statywem.
Czy coś to można w ogóle na tą...
O, tu jest inna winda.
Ta jest największa.
To jest największa winda.
Mhm, bo to jest towaru.
Nie muszę wciągać brzucha. I teraz trzy, dwa, jeden, start. E, no widzisz?
Zobaczcie, jakie ładne widoki tutaj na plażę, tutaj na morze. <laughs> Tutaj jest Miłosz, tutaj pan Mazur sobie lampę.
Witam, cześć. Oświetleniowiec.
Tak, tam rodzice przygotowują do innego odcinka rzeczy. Skończyliśmy właśnie nagrywać pierwszy challenge u Miłosza. Nagrywam teraz kolejny odcinek. I fu, to było takie obrzydliwe wszystko, że... Ble. Zobaczcie, na moim kanale ten filmik się pojawi.
Moje było dobre?
Tak, a moje nie. Tak się kończą challenge z Miłoszem. Zrobiliśmy teraz z Miłoszem challenge i teraz w ogóle mamy obrzydzenie do wszystkiego, co można zjeść. Mamy tak zmieniony smak, więc e, zobaczcie koniecznie, bo to będzie na kanale Miłosza. Jak się pojawi, to wam dam znać na Snapie i na Instastory. I teraz będziemy robić kolejny odcinek. My się teraz przygotowujemy do ostatniego nagrania. Jest zimniusio, ale my jesteśmy tak ubrani, żeby ładnie wyglądać. Oj, sorry. Bardzo mocno wieje wiatr, ale poświęcenie się liczy. Nagrywaliśmy taniec, tutaj jest mój tata i tutaj Miłosz. I teraz będziemy wracać do środka. Tutaj jest Miłosz, było bardzo fajnie. Teraz już będą Miłosz z panem Mazurem i Marcelem jechać do domu właśnie. Niestety. Tak.
Nie, nie, tak czy tak?
Tak.
Dobra, czy tak. To piona.
Dzień do widzenia. Nie.
Do widzenia.
E, do widzenia.
Całuję panią. Też tak zro zrobisz tak samo?
Tak. Do domu.
No dobra, no to na razie, trzymajcie się.
Do zobaczenia, fajnie było, że się
Do jutra.
<laughs> Cześć, cześć.
spotkaliśmy. Cześć.
Fajnie, że się spotkaliśmy.
Do jutra.
Dzieci spędziły czas.
I Miłosz, i Marcel, i pan Mazur jest bardzo fajny. Bardzo fajni są i nie mogę się doczekać, aż się kolejny raz spotkamy.
Pozdrawiamy.
Tak, bardzo pozdrawiamy. I troszeczkę nas chyba przewiało, ale mam nadzieję, że nie będę chora, bo przynajmniej przetrwali filmik. Właśnie wracamy do domu, już jest chłodno, naprawdę zimno i mega wieje wiatr, więc idziemy teraz do samochodu i wracamy.
Hejka, witam Was w kolejnym dniu. Ja sobie teraz jem makaron ze śmietanką, z miętą i z dżemem. Pychotka mamusia mi zrobiła, więc teraz będę jeść. Zobaczcie, jakie cuda niedawno dostaliśmy. Tutaj jest dziennik na dwa tysiące osiemnasty dla mojej mamy od pani Karoliny Stylizacje z dedykacją właśnie dla mojej mamusi. A dla mnie i dla Michałka mamy takie zeszyty łobuza albo łobuziary. Tutaj jest Michałka, już się nim zajął. Dedykacja. I to jest e, Hej, tu Karolina i Darek z kanału Hej Łobuzy. Możecie sobie przeczytać. I słuchajcie, to nie jest do niszczenia, tylko właśnie do pokazania swojej kreatywności. Tutaj jest mój Michałka, ja też mam oczywiście dedykację. I takie cuda możecie kupić w sklepie Łobuzów oraz na Allegro, a dziennik jest dostępny we wszystkich Empikach, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, a na pewno dużo, dużo osób będzie, to właśnie możecie kupić. Link do sklepu Łobuzów i kanału też będzie w opisie. W tym kalendarzu jest bardzo dużo miejsca na notatki, są różne przegrody, fajne takie teksty, ładnie dziś wyglądasz na przykład. I naprawdę to jest taki organizatoro, dzienniko, kalendarz, wszystko tutaj jest i naprawdę bardzo ładnie wygląda. I te zeszyty łobuza albo łobuziary też są super. Właśnie wyszliśmy z domu i teraz będziemy jechać do Galerii Metropolia, spotkać się, uwaga, uwaga, drugi raz z Miłoszem, z panem Marcinem, z Marcelem i się mega cieszę, bo wczoraj też się właśnie spotkaliśmy i teraz już idziemy do samochodu.
You are, you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution.
Hej! Hejka! O, piątka?
Cześć.
Dzień dobry.
Cześć.
Jesteśmy już z Miłoszem i z panem Mazurem i z moimi rodzicami.
Tak, jestem. A.
Tu Michałek się chowa i Marcel się razem bawią, się dogadali, już wczoraj się zakolegowali. I teraz chyba będziemy jeść, ale to jeszcze nie jest pewne. Miłosz, co będziesz jeść?
Co, co ty? Mi to obojętne. Wszystko zjem.
Co się stało z kamerą? Mam się do góry nogami. Aha.
Aha, już chyba nie.
Dobra. Marcel? Marcel, co będziesz jeść?
Naleśniki.
A z czym?
Z nutellą.
No.
O ile będą.
Michałek?
A Marcel Ur.
Co będziesz jeść? Co?
E, będę jadł pizzę.
Michałek pizzę, a rodzice nie wie. Czekajcie. Tatuś? Tatuś, tatuś. Co będziesz jadł?
Jeszcze nie wiem.
A ty, mamuś, co będziesz jadła?
No, zastanawiam się ciągle.
Można złączyć.
A pan co będzie jadł?
Yy, pierogi na... z Oreo.
O, pomysłowo.
Tak? Ale są naprawdę tak.
Tak, są, wiem, widziałam.
Mogą zrobić chyba tak, tak.
Grandpa shark,
O, z magnetami.
Nie chcę kapusty, nie chcę pierogów, ja chcę kebaby, nie no, chcę naleśniki.
Ja ci proponuję wtedy twarogowo, jak nie ma z jagodą.
A Oreo może?
No ale nie jesteś przekonana do serka, tak?
No, do mascarpone nie. Nie było naleśników, ostatnio były, teraz nie wiem dlaczego nie ma. Więc wzięłam sobie pierogi z twarogiem, bo nie było z jagodami. Kurczę, szkoda.
Michał jak my. Michał jak my.
Miłosz już ma swoje pierogi, będzie degustować.
Tak.
Jak pójdzie po widelec, bo nie wziął.
Jak, jak pójdę po widelec, dobra.
Patrzcie, kebab gigant mojego taty. Miłosz już ma, Marcel jeszcze nie ma i ja też jeszcze nie mam, więc czekamy.
Mam.
Zjem sobie.
Czekam na jedzenie. Głodna, głodna jest.
<laughs> Bo tylko ty nie masz.
I ja. Tato, ja też nie mam.
Już mam moje pierogi, w kamerze wyglądają na jakieś troszeczkę żółte, ale są normalne i za chwilkę będę smakować. Teraz razem z Miłoszem idziemy na parking i co mamy? Serpentyny.
Serpentyny.
Oczywiście ze sklepu pana Mazura, więc was zapraszam. Będziemy się psikać i nagrywać Musical.ly. Ja się na Musical.ly nazywam cookiemint kropka p l, a Milo się nazywa
Yy, Milosz Mazur.
Milosz, Milosz Mazur.
Milosz. Bo ten.
Bez polskich znaków. Miłosz, a ty po, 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 po rusku umiesz mówić?
Nie.
A ja umiem.
To naucz mnie. Ci tak bardzo.
Jesteśmy już tutaj na dachu, oczywiście to jest legalne i w ogóle, bo tutaj jest parking.
Tak legalnie.
Tak, bo niektórzy na Musical.ly myśleli, że jest zakaz przejść. Będziemy nagrywać serpentyny na naszym Musical.ly, Milosz Mazur i cookiemint kropka p l, więc koniecznie je zobaczcie.
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza ya.
I chciałam wam powiedzieć, że razem z Miłoszem będziemy robić wspólne maratony na swoich Musical.ly. Miłosza to jest
Milo, Milosz Mazur bez polskich.
polskich znaków, a moje to jest cookiemint kropka p l, więc koniecznie wpadajcie. Jesteśmy teraz na placu zabaw, odebrać Michałka i Marcela i nie wiem, gdzie oni są, teraz na nich czekamy.
Możesz sobie chcę złapać do więzienia was.
Zaraz was zabierze, byliście grzeczni na placu zabaw, czy nie grzeczni?
Niegrzeczni. Grzeczni.
Już się mylicie w zeznaniach.
Pan Marcin tutaj robi z dronem loty.
Do widzenia. Do widzenia.
I teraz już będą jechać Miłosz, Marcel i pan
Jak pobawiliście się troszeczkę?
Tak.
Marcin już do Piotrkowa.
Tak?
Nie wiem.
Wcześniej w filmie mogliście zobaczyć, jak się bawiliśmy serpentynami ze sklepu pana Marcina Mazura. Będzie link w opisie i bardzo, fa- bardzo fajnie się bawiliśmy, a teraz już się będziemy żegnać, bo Miłosz i pan Marcin i Marcel wracają do Piotrkowa, bo dzisiaj jest niedziela i jutro już będzie szkoła.
Niestety.
No, niestety. <laughs>
To pa.
You are the solution. Will forever be free. I've seen things you'll never.